To, co chcę namalować i w jaki sposób chcę to namalować, bardzo często powiązane jest też z wielkością formatu, na którym powstanie obraz. Niektóre rzeczy lepiej wyglądają w większych formatach, inne w mniejszych. Jeżeli ten sam przedmiot, ten sam temat namalujemy na malutkim formacie i na bardzo dużym, to wrażenie tego obrazu będzie za każdym razem inne, dlatego że na małym formacie nie jesteśmy w stanie umieścić aż tylu detali, co na dużym. I czasami zdarza się, że chcemy po prostu namalować, a przynajmniej mi się tak czasami zdarza, że chcę namalować po prostu jakieś maleństwo. I wtedy też muszę we właściwy sposób wybrać to, co chcę na tym obrazie namalować. Dzisiaj zdecydowałam się na format bardzo niewielki, przynajmniej jak na mnie. To jest piętnaście na dwadzieścia centymetrów mniej więcej. Do tego formatu postanowiłam wybrać zdjęcie, a właściwie fragment zdjęcia, scenkę, która jest bardzo ograniczona w ilości elementów, które się tam pojawiają. Jest to dosyć taka prosta scenka, dlatego że nie chcę stworzyć takiej miniatury w starym stylu, gdzie było mnóstwo elementów i trzeba było z bardzo bliska patrzeć na to. Interesuje mnie troszeczkę bardziej swobodne podejście, więc żeby ono mogło zajść na tak małym formacie, muszę ograniczyć ilość elementów i bardzo uprościć moją kompozycję. Wybrałam dzisiaj papier Cansona. To jest Canson Mi-Teintes, ten zwykły, najzwyklejszy papier do pasteli Cansona. To nie jest papier ziarnisty, tylko taki zwykły papier. On jest dosyć tanim papierem i zaraz pokażę Wam, jak przygotowuję ten papier, zanim zacznę malować na nim pastelami. Powiem Wam króciutko o tym papierze, dlatego że jest to taki bardzo fajny papier, zwłaszcza jeżeli ktoś chce dopiero zacząć malowanie pastelami i tak naprawdę nie chce jeszcze inwestować bardzo dużo w jakieś droższe papiery. Papier Cansona Mi-Teintes ma charakterystyczną fakturę z jednej strony. Z jednej strony on jest gładziutki, a z drugiej strony ma jakby takie drobne wgłębienia. Czasami można się spotkać z takim myśleniem, że do malowania pastelami papier musi mieć fakturę, ale nie jest to prawdą. Bardziej chodzi o to, że papier musi mieć coś w rodzaju drobnych włosków, a nie o to, żeby miał fakturę jaką taką. Jeżeli papier będzie miał fakturę, to po prostu jak zaczniemy malować pastelami, to ta faktura zacznie być bardziej widoczna, dlatego że trudniej będzie nam wcisnąć pastel w te zagłębienia papieru.
Ale prawda jest taka, że na tym papierze Cansona można pastelami malować z obu stron, ponieważ ten papier nie ma takich bardzo mocnych włosków, tak to nazwijmy, czyli on nie jest strasznie gładki, tak jak Bristol, ale też nie jest jakimś bardzo chropowatym papierem, więc ten pastel nie trzyma się jego aż tak bardzo dobrze i o wiele mniej warstw można na taki papier położyć. Jeżeli już malowaliście pastelami, to pewnie zauważyliście, że po jakimś czasie, po którejś warstwie kolejne warstwy pastelu zaczynają jakby ślizgać się po tych poprzednich nałożonych warstwach. To znaczy, że jakby zapełniliśmy te włoski papieru. Papiery ziarniste, które jakby mają dodatek czegoś jeszcze do papieru, albo nałożone na wierzch, albo w strukturę tej, tej warstwy na papierze, one są w stanie przyjąć o wiele więcej warstw papieru, natomiast Canson no tylko troszeczkę. Jest to bardzo fajny papier do malowania pastelami, ma duży wybór kolorów, nie jest drogi i jest łatwo dostępny. Natomiast można zrobić z nim coś takiego, co poprawi ilość warstw, które możemy na niego nałożyć. I wystarczy po prostu troszeczkę go zmechacić. Ja tutaj tą bardziej gładką stronę już mam zmechaconą. To oczywiście nie będzie widoczne na, na filmie. To jest drobna różnica. Opuszkiem palca można to wyczuć. Tutaj od, z tej strony, gdzie jest faktura, ja nic nie robiłam i ten papier jest bardziej gładki. A tu z tej strony właśnie bez faktury on jest jakby taki troszeczkę włochaty. I jak to zrobić? To się robi w bardzo prosty sposób. Ja chcę tym razem użyć go od tej strony z fakturą, dlatego chcę, żeby ta faktura pełniła jakąś rolę w moim obrazie, żeby ona tam była widoczna. I dlatego użyję papieru ściernego. Tutaj mam setkę, ale to można od stu do dwustu ziarnistość tego papieru ściernego użyć, po to, żeby delikatnie przetrzeć ten papier Cansona. Chodzi o to, żeby on przestał być taki gładki i zrobił się taki bardziej włochaty. Najczęściej jak używam papierów Cansona do malowania, to właśnie po tym, jak już zmechaciłam im tą powierzchnię papierem ściernym. O, już wystarczy. Jak teraz dotykam, to tak jakbym czuła takie drobniutkie włoski z tej strony, tak samo jak z tej poprzedniej strony, którą wcześniej miałam przygotowaną, ale tym razem postanowiłam użyć tą stronę, tą bardziej taką fakturowaną.
Więc jest to taki sposób na poprawienie jakby przyczepności pasteli do tego papieru i na to, żebyśmy te parę warstw więcej mogli dodać. I jeżeli wypróbujecie coś takiego, to w porównaniu z tym samym papierem bez jakby tego zabiegu ścierania, zobaczycie, że ten pastel też troszeczkę inaczej rysuje po tym papierze. To jest malutka różnica, ale, ale dosyć fajna. A ponieważ ja wolę więcej warstw, więc dlatego to sobie tak przygotowuję ten papier. Dzisiaj format jest niewielki, więc postanowiłam namalować bardzo prostą scenkę. Jak widzicie, nie ma tu zbyt wielu elementów. To już jest mój taki prosty szkic walorowy. Zrobiłam takie dwa warianty tego szkicu. One niewiele się różnią. Różnica jest głównie taka, że przesunęłam troszeczkę to skupisko drzew bardziej do góry. One są troszeczkę większe. I tak samo tą linię, która jest jakby brzegiem pola, tą linię przesunęłam troszeczkę niżej, tak jakby rozsunęłam te dwa elementy względem siebie i mam wrażenie, że przez to jakby jest takie większe wrażenie przestrzeni. To jest taki wybór tutaj już indywidualny między tymi dwoma wersjami. Leciutko też zaznaczyłam taki jakby, takie troszeczkę Z, taki kształt. To ma mi pomóc w pokierowaniu naszego wzroku w tą stronę, dlatego że na tej łące będą drobne maki w niewielkich ilościach i chciałabym, żeby te bardziej intensywne maki znalazły się w tej linii, po której będzie szło nasze spojrzenie.
Dlatego, że maluję na kansonie, staram się naprawdę w bardzo delikatny sposób nakładać pastel. Jak widzicie, to jest na razie cieniutka warstwa, ale chciałam to pokazać w tym momencie, dlatego że teraz najlepiej widać fakturę tego papieru. To jest coś w rodzaju jakby takiego troszeczkę plastra miodu. Te wgłębienia w papierze są bardziej teraz widoczne, dlatego że pastel jest na razie tylko na tej wypukłej części papieru, a nie wchodzi jeszcze w te dołki. Jak zacznę dokładać więcej papier, pastelu, to z każdą kolejną warstwą ta faktura będzie mniej widoczna, więc jeżeli chcę jej troszeczkę zachować, to muszę od początku mieć na uwadze to, żeby tych warstw nie było za dużo. Teraz staram się skupić na zimnych i ciepłych kolorach, oddzielić ten pierwszy plan właśnie takimi cieplejszymi zieleniami od tego drugiego planu, gdzie te zielenie będą już chłodniejsze, także na razie widać tą bardzo dużą różnicę. Potem ją troszeczkę zmniejszę, żeby nie było takiego ostrego podziału. Natomiast niebo zaczęłam od dosyć jasnych, to wcale nie są niebieskie kolory, taki lekko zielonkawy, ciepły. On pewnie jak biały teraz wygląda, ale tak naprawdę jest to bardzo taki jasny, ciepły zielony. I drugi taki z kolei niebieskawy, zielonkawy, też bardzo jasny, prawie, prawie biały. To niebo nie stanowi tutaj dużej części, tam nie ma żadnych chmur, to będzie tylko taka jednolita płaszczyzna, ale ono będzie najjaśniejszym elementem na tym obrazie. I teraz muszę uzupełnić następne te warstwy, pamiętając o tym, gdzie położę które kolory. Przy Cansonie nie mam zbyt dużej możliwości zmian i poprawiania. To można robić, ale jeżeli chcę, żeby ta warstwa była cienka, to tak naprawdę decyzja, którą teraz podejmę, powinna być już w miarę dobra i nie powinnam już za bardzo dużych zmian wprowadzać potem w obrazie.
Nałożyłam już dosyć sporo pastelu. Pociągnęłam troszeczkę mocniej niebo. Tutaj chcę, żeby była wyraźna różnica między tym światłem na drzewach a cieniem. Cień robię wyraźnie chłodniejszy, bardziej taki niebieskawy. Teraz muszę jeszcze ocieplić tą część łąki i bardziej wtopić maki jakby w trawę. I staram się używać czerwieni i takich i troszeczkę ciemniejszych i bardziej zgaszonych niż mam na zdjęciu. I też takich wchodzących już bardziej w pomarańcz, tych, które będą pokazywały jakby te miejsca, które prowadzą wzrok w obrazie. To jest bardzo malutki obraz, więc ten, to prowadzenie jest tylko takie niewielkie, ale głównie chodzi o to, żeby po prostu nie było to takie jasne i oczywiste na pierwszy rzut oka, tylko żeby ten wzrok troszeczkę tak się poprzemieszczał.
Staram się teraz troszeczkę tak jakby wyrzeźbić w tej masie drzew takie, tą przestrzeń negatywną, tak żeby bardziej to wyglądało na gałęzie na tle nieba. Jest to bardzo fajny sposób na to, żeby uzyskać taki dosyć realistyczny wygląd drzew. Staram się też więcej dać pastelu na to niebo, żeby zatkać tę fakturę papieru, bo jednak niebo nie jest czymś, co nam się kojarzy z jakimś dużym, dużą chropowatością. Też wprowadzam troszeczkę ten jasny kolor nieba na ostatni plan, żeby bardziej połączyć niebo przy horyzoncie z ostatnim planem i dać wrażenie głębi. Jak widzicie, nie jest to wcale niebieski pastel w tym momencie. Nie ma takiej potrzeby, żeby robić niebo zawsze na niebiesko, zwłaszcza w miejscu, gdzie ono jest blisko horyzontu. Zwykle używam takiego jasnego koloru, który mi pasuje do reszty obrazu. I teraz troszeczkę wyżej więcej takiego niebieskawego, ale będzie to dosyć blade niebo jednak. Teraz już przyciskam dosyć mocno, zwłaszcza tymi twardszymi pastelami. Już zaczynam osiągać taką ilość pastelu, która jest tutaj dosyć gruba. Nie będę rozpracowywać tych narożników, zostawię je tak troszeczkę niedokończone. To jakby pomaga skupiać nasz wzrok wewnątrz obrazu, a nie sprawia, że nagle skupiamy się na tym, co tutaj zostało bardzo mocno wypracowane. Myślę, że jeszcze troszeczkę może niebieskiego. O, pomoże mi połączyć te dwa plany.
Staram się używać każdego z kolorów w kilku miejscach, tak żeby mieć taką większą spójność kolorystyczną. I teraz chcę tak troszeczkę oczyścić niektóre miejsca, żeby tych maków nie było wszędzie. Skończony obraz. Jak widzicie, format jest naprawdę maleńki. To jest wielkości mojej dłoni. Dwie dłonie na ten formacik. Bardzo lubię takie małe formaciki, dlatego że maluje się je bardzo szybko i nawet jeżeli coś nowego wypróbowuję i to się nie uda, to jakby nie ma dużej straty, nie straciłam dużo czasu. To jest fajny sposób, żeby przetestować nowe pomysły. Tutaj dałam te najbardziej ostre pomarańczowo-czerwone kolory maków. Tu z kolei mam największy kontrast na tym obrazie, zwłaszcza jeżeli chodzi o kontrast jasne i ciemne. Troszeczkę rozjaśniłam bardziej tą zieleń za wierzbami, żeby ten kontrast podkręcić. Troszeczkę zmieniłam ten dalszy plan. Na moim zdjęciu tam on był bardziej skomplikowany, ale nie było mi tutaj takie skomplikowanie aż potrzebne. Kolory, których użyłam do namalowania tego maleńkiego pejzażyku. Próbki kolorów, które zrobiłam w czasie malowania na zwykłym szarym papierze, po to, żeby sprawdzić, czy kolor nie jest za jasny albo za ciemny. I kolor pasteli, kiedy oglądamy kredkę, jest troszeczkę czasami inny od tego śladu, który one zostawiają na kartce, więc warto to sprawdzać. Wydaje mi się, że malowanie na różnych formatach albo od czasu do czasu zmiana tego typowego formatu, do którego się przyzwyczailiśmy, zwłaszcza wielkości tego formatu, daje nam taką większą elastyczność i sprawia, że wzbogacamy swój warsztat twórczy. Inaczej się maluje na bardzo małym formacie, inaczej się maluje na bardzo dużym formacie. Musimy zmienić i kompozycję, i to, co chcemy pokazać, ale też musimy zmienić narzędzia. Jeżeli używamy tych samych narzędzi, tak jak w przypadku na przykład pasteli, to są ciągle te same kredki, niezależnie od tego, jakiego formatu używam, to te narzędzia zaczynają robić troszeczkę inne ślady, bo wielkość tych śladów jest proporcjonalna do naszego formatu. Jeżeli mam duży format, to te ślady się wydają bardzo malutkie. Natomiast jeżeli mam malutki format, tak jak dzisiaj, to ślad tej pasteli, tego pastelu jest o wiele większy proporcjonalnie do całego mojego tego malutkiego formatu. Więc sprawia to inne wrażenie. Jest to taka, takie ciekawe doświadczenie. Zetknęłam się też kiedyś z takim pomysłem, to dotyczyło tak zwanego daily paintings, czyli malowania codziennie, żeby zejść z wielkości formatu w dół, że w momencie, kiedy maluję mniejsze obrazy, jestem w stanie ten obraz namalować w ciągu jednego dnia, jednego posiedzenia, a w związku z czym jestem w stanie bardzo dużo obrazów namalować. I dzięki temu mam jakby większą praktykę, dlatego że każdy obraz to jest nie tylko malowanie, ale też planowanie, komponowanie, myślenie nad tym wszystkim, co chcę namalować. Więc jeżeli zamiast jednego obrazu przez pięć dni namalowałabym pięć malutkich obrazków, to mam o wiele większą praktykę w projektowaniu, w planowaniu całego obrazu. Takim bardzo dobrym ćwiczeniem, jeżeli chodzi o zmianę formatów, jest po prostu szkicowanie i używanie różnego rodzaju szkicowników. Zachęcam Was wobec tego do obejrzenia tego filmu, gdzie pokazuję moje szkicowanie w terenie w różnych formatach. I to wszystko na dzisiaj. Do zobaczenia w następnym filmie.